Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Dzisiaj czytamy Ewangelię Mateusza, rozdział dwudziesty piąty od wersu trzydziestego pierwszego. Najpierw cztery pierwsze wersety. Bardzo ciekawie będzie dzisiaj. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały i będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Jakkolwiek nie patrzeć na te słowa, na tę zapowiedź, nastąpi taki podział. Prawica, lewica. Po prawicy owce, po lewicy kozły. Swoją drogą aż prosi się króciutki komentarz. Po lewicy zawsze są ci, którzy wszystkiemu zaprzeczają. Przeciwko wszystkiemu się buntują. Nie szanują żadnych norm. Przypadek? No cóż, być może przypadek, ale tak mi się jakoś nasunęło. Ten podział będzie między owcami a kozłami. Moi drodzy, zachodzi pytanie, kto to stanie przed tym naszym wspaniałym Bogiem? Co to za ludzie? Owce to będą ci, którzy są zbawieni. Bo tam nie będzie już żadnego sądu, tam będzie podział. Sąd nastąpił wcześniej. Nie będę dzisiaj o tym mówił, wielokrotnie o tym mówię. Łatwo to sobie w Biblii zobaczyć. A kto będzie po lewej stronie? Kozły, czyli potępieni. Mówiąc inaczej, po prawej stronie będą ludzie narodzeni na nowo, bo tylko ci posiądą Królestwo Niebios. Po lewej stronie będą ci, którzy być może chodzili do kościołów, byli członkami tych kościołów, wykładali sporo pieniędzy, ale nie byli na nowo narodzeni, bo oni nie mogą wejść do Królestwa Bożego. Trzeci rozdział Ewangelii Jana, bardzo proszę, dedykuję to tym, którzy się już obruszają. Co charakteryzowało owce? No bo podział jest ewidentny, ale czy możemy z tego tekstu zobaczyć, zrozumieć, na czym ten podział polegał, o co chodziło w tym podziale. No więc mamy to wyjaśnienie. trzydziesty piąty, trzydziesty szósty wersy. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść. Pragnąłem, a daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedzaliście mnie. Byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Tak powiada Bóg do owiec. A owce są nieco skonfudowane i mówią: ale jak to, Panie? A kiedy widzieliśmy Cię w takiej potrzebie? Czterdziesty wers powiada: a król odpowiadając powie im: zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. O ludzie! Teraz powiem straszne słowa. Ci, którzy wszystkie te rzeczy czynili, ci narodzeni na nowo, oni nawet tego nie zauważyli. Rozumiecie to? Co czyni prawica twoja, o tym niechaj nie wie lewica twoja. Pan Jezus tego nas uczy. Czyli ten sposób życia, jeszcze uwypuklijmy to, jaki to był sposób życia. Oni pomagali ludziom, którzy nie mieli odzienia, którzy nie mieli co pić, którzy nie mieli gdzie mieszkać, których nikt nie odwiedzał, kiedy byli chorzy, tych, którzy byli w więzieniu. Oni tymi ludźmi się interesowali. Oczywiście nie chodzi o tylko i wyłącznie dosłowne rozumienie tych słów, ale chodzi też o głębsze spojrzenie, takie duchowe spojrzenie. No ale tego nie będę wyjaśniał, mam nadzieję, że to rozumiemy. I ci ludzie tak żyli, bo był to po prostu sposób ich życia. Nie zastanawiali się nad tym, nie robili akcji typu zbierajmy w tym dniu pieniądze. I wszyscy na ten dzień się przygotowywali nawet przez cały rok. Nie, oni to robili codziennie. Każdego dnia. Nieustannie. Do tego stopnia tak funkcjonowali, że w ogóle tego nie zauważali. Uważali to za normę, a nie za coś wyjątkowego. Jednocześnie król powiada do tych, co po lewicy tam stali sobie. A wy idźcie precz. Jesteście przeklęci. Idziecie w ogień wieczny. W to samo miejsce, które przygotowałem dla diabła i dla jego aniołów. I król powiada: łaknąłem, nie daliście mi jeść. Pragnąłem, nie daliście mi pić. Byłem przychodniem, a nie przyodzialiście, nie przyjęliście mnie, nagim, nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a mnie nie odwiedziliście. Wtedy i oni mu odpowiedzą, mówiąc: ale panie, zaraz, powoli, a kiedy myśmy to wszystko mogli zobaczyć? Przecież to wszystko nie miało miejsca.
Czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, i mnie nie uczyniliście. Tamci ludzie, te kozły, oczywiście oni byli zdolni do czynienia dobrych rzeczy. Grzesznik też może czynić dobre rzeczy, zdarza mu się. Ale to było okazjonalnie, to było z powodu jakiejś akcji, to nie był ich sposób życia. O, gdybyśmy wiedzieli, że to ty jesteś, to na pewno byśmy przynieśli parę groszy, na pewno byśmy się jakoś zebrali. Nie. Widzieliście mnie codziennie w ludziach, którzy potrzebują, w ludziach, którzy są w trudnej sytuacji, ludziach, którzy giną z powodu braku poznania Słowa Bożego. Nie zrobiliście nic, palcem nie kiwnęliście, żyliście tylko dla siebie. Idźcie precz! Moi drodzy, jaka jest różnica między owcami i kozłami? No i oczywiście za tym idzie zaraz kolejne pytanie. Czy jestem owcą, czy kozłem? Muszę to wiedzieć. O, to teraz będę musiał zwrócić na to uwagę i od dzisiaj będę pomagał bezdomnym, będę karmił głodnych. Tak, będziesz to robił przez parę dni, a później ci przejdzie. Na tym polega twój problem. Jesteś człowiekiem, który może jest upamiętany. Może, bo tego też nie wiem. Ale nie jesteś narodzony na nowo, nie masz nic wspólnego z Bogiem. Owszem, słyszysz kazania, słyszysz Słowo Boże, śpiewasz pieśni, których i tak nie rozumiesz, bo myślisz o niebieskich migdałkach wtedy. Być może jesteś z tych, co to skaczą na nabożeństwie, latają pod sufitem. Być może jesteś z tych, co to bełkoczą, bere, bere, mere, kere i tak dalej. Być może, nie wiem. Ale co masz z Bogiem wspólnego? Nic! Jeśli nie jesteś narodzony na nowo. Cechą charakterystyczną ludzi narodzonych na nowo jest to, że mają charakter Chrystusa, a więc są pełni miłości. Tak, ja wiem, że to jest proces, ale jednak. I ci ludzie inaczej myślą, inaczej mówią, inaczej postępują, nawet inaczej wyglądają. I dla nich pomaganie ludziom jest czymś tak normalnym, że tego nie zauważają. Zaczyna się oczywiście według porządku od pomagania domownikom wiary. Od tego trzeba zacząć. I to robimy na co dzień, w swoim kościele. Mówię teraz o nas. A wiemy, że i tak, wiemy, bo to wychodzi po jakimś czasie, że i tak czasami niestety ktoś tej pomocy nie otrzymał, a potrzebował. Pomagamy też na zewnątrz, w różnych sytuacjach. Ale nie robimy z tego żadnej niezwykłej akcji. W naszym kościele zbieranie pieniędzy na pomoc dla kogoś jest czymś normalnym. Czasami zbiera się grupka pięciu, czasami dziesięciu ludzi, czasami dwudziestu, nie zawsze to są ci sami ludzie. No bardzo dobrze, że tak nie jest, bo obciążenie jest rozłożone. I my w ogóle nie robimy z tego y, Żadnej sprawy. My nawet nie pamiętamy, ile takich było zbiórek, ile osób w tym wszystkim brało udział. Nas to nie obchodzi. Po prostu tak żyjemy. Tak, a nie inaczej. Owce i kozły mogą śpiewać tę samą pieśń, aż do momentu, kiedy trzeba przyjrzeć się, jakie wydają owoce. I wtedy wszystko jest jasne. Wtedy wiadomo, kto tu jest kozłem, a kto tu jest owcą. Nie da się oszukać Pana Boga. Czasami można oszukać ludzi też, tylko w pewnym odcinku czasowym, ale nie da się oszukać Pana Boga. Przykro mi. No cóż, mój drogi, jesteś owcą czy kozłem? Owcą czy kozłem? Pomyśl nad tym. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów. Droga uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.